Wszechświat to bardzo ogólna nazwa, określająca wszystkie obiekty znajdujące się w przestrzeni kosmicznej. Wszechświat jest tak naprawdę wszystkim, co istnieje. Zbudowany jest z gwiazd, planet, mgławic, a także organizmów żywych zamieszkujących go. Jesteśmy przyzwyczajeni do odległości występujących tylko u nas na Ziemi, metrów, kilometrów, tysięcy kilometrów. Trudno jest jednak sobie dokładnie wyobrazić, jak daleko znajduje się Księżyc od Ziemi, nie mówiąc już o tym, jak daleko jest Słońce. Zupełnie nie do wyobrażenia, a nawet trudne do zapisywania są odległości dzielące ciała we wszechświecie. Do określenia tych odległości stosuje się specjalną jednostkę lata świetlne. A jeden rok świetlny to odległość, jaką pokonuje światło w próżni w ciągu ziemskiego roku. Całkowite rozmiary wszechświata są bardzo trudne do określenia. Nie jest wykluczone, że jest tak olbrzymi, że można go uznać za nieskończony. We wszechświecie można dostrzec miliardy ciał niebieskich pogrupowanych w układy planetarne. Galaktyki, gromady galaktyk. Obecnie człowiek jest w stanie sięgnąć teleskopem na kilkanaście miliardów lat świetlnych. Znacznie mniejsze, choć nadal niewyobrażalne są rozmiary naszej galaktyki. Jest ona nazwana Drogą Mleczną. Jest to płaska galaktyka spiralna. Jej średnica wynosi około stu tysięcy lat świetlnych. Jest to stosunkowo duża galaktyka. Nasz układ słoneczny jest w odległości dwudziestu pięciu tysięcy lat świetlnych od centrum galaktyki, w jednym z jej spiralnych ramion. Cała galaktyka, jako galaktyka spiralna, wiruje wokół swego centrum, którym jest prawdopodobnie olbrzymia czarna dziura. Wewnętrzne obiekty wirują znacznie szybciej niż zewnętrzne. Czasami z centrum galaktyki są wyrzucane ciała niebieskie z olbrzymią prędkością. Poszczególne galaktyki, nawet jeśli są pogrupowane w gromady, oddzielają jeszcze większe odległości. Przez długi czas obserwacje teleskopowe były jedyną możliwością poznawania wszechświata. Około połowy dwudziestego wieku, dzięki erze lotów kosmicznych udało się dokonać wielu ciekawych odkryć na temat wszechświata. Pierwszy raz udało się wysłać człowieka w kosmos w sześćdziesiątym pierwszym roku. Dokonali tego Rosjanie, a pierwszym człowiekiem, który obejrzał świat z kosmosu, był oczywiście Jurij Gagarin. Poleciał on w kosmos statkiem Wostok. Jego lot trwał sto osiem minut, w tym czasie okrążył Ziemię jeden raz. Najbardziej intensywne badania prowadzono w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym i siedemdziesiątym drugim. W tym czasie dokonano na przykład załogowych lotów na Księżyc. Pierwszy z nich miał miejsce w sześćdziesiątym dziewiątym roku, a pierwszym człowiekiem, który postawił nogę na Księżycu, był Neil Armstrong, oczywiście według Amerykanów.
Aby umożliwić przebywanie astronautom w przestrzeni kosmicznej bez konieczności ciągłego ich wznoszenia na orbitę z Ziemi, zaczęto konstruować stacje kosmiczne. Pierwszą z nich był rosyjski Mir, obecnie zastąpiony przez stację Alfa. Na stacji kosmicznej możliwe jest przeprowadzenie wielu naukowych eksperymentów w warunkach braku ciążenia. Umożliwia to poznanie wpływu siły ciężkości na wiele procesów. Dodatkowo możliwe jest poznanie wpływu długiego przebywania w stanie nieważkości na organizm ludzki. Loty załogowe w przestrzeń kosmiczną stały się bardzo powszechne i nie budzą już takiego entuzjazmu jak dawniej. Zwłaszcza że wiążą się z bardzo dużymi kosztami. Dlatego też utrzymanie ludzi na stacji kosmicznej jest ograniczeniem lotów załogowych do minimum. We wszechświecie najliczniejszą grupą obiektów są gwiazdy. Są to olbrzymie ciała świecące w wyniku zachodzenia w ich wnętrzu reakcji syntezy jądrowej. Gwiazdy nie są obiektami statycznymi. Każda z nich miała swój początek i prędzej czy później zakończy swe życie. Gwiazdy powstają w wyniku skondensowania się pod wpływem siły grawitacji obłoków gazowych i pyłowych. Obłoki takie można obserwować w naszej galaktyce, nazywają się one mgławicami. Najważniejszą gwiazdą dla nas jest oczywiście Słońce. Jest to gazowa kula zbudowana z wodoru i helu. Słońce składa się z gęstego jądra oraz rzadszych powłok zewnętrznych. W jądrze Słońca panuje tak wysoka temperatura, że zachodzi tam reakcja syntezy jądrowej wodoru do tlenu. W wyniku tego procesu zostają uwolnione duże ilości energii, która uchodząc ze Słońca rozgrzewa zewnętrzne warstwy. To, co widzimy na niebie, to świecąca fotosfera Słońca. Słońce należy do małych gwiazd, jego średnica to około jeden przecinek cztery miliona kilometrów, a objętość jest ponad jeden milion razy większa niż objętość Ziemi. Dzięki temu, że Słońce jest małą gwiazdą, świeci znacznie mniej intensywnie i znacznie dłużej niż duże gwiazdy. Umożliwia to nam życie w jego pobliżu. Czasami na powierzchni Słońca obserwuje się tak zwane plamy słoneczne, ciemniejsze obszary, chłodniejsze od reszty fotosfery. Powstają one w wyniku zmian aktywności Słońca i fluktuacji materii słonecznej. Człowiek od zawsze próbował zgłębić tajemnice otaczającego go świata. Interesowało go zarówno najbliższe otoczenie, jak i odległe gwiazdy i planety. Wszechświat praczłowieka miał rozmiary zamieszkanej przez niego jaskini. W miarę jak rosła ludzka świadomość, poszerzał się także i kosmos. Zdaniem astronomów babilońskich Ziemia była nieruchomą półkulą pokrytą kloszem sklepienia niebieskiego. W jej wnętrzu znajdował się dom zmarłych i podziemny ocean. Słońce wędrowało w ciągu dnia po sklepieniu niebieskim, noc zaś spędzało w pałacu zmarłych. Zaś zgodnie z wyobrażeniem Talesa z Miletu, Ziemia miała być okrągłą płytą pływającą po jeszcze większym oceanie. Wszystkie planety, gwiazdy, Słońce i Księżyc dokonywały codziennie obrotu dookoła niej, przechodząc przez otaczający Ziemię ocean. Jednak prawdziwy przełom w starożytnej astronomii dokonał się jednak za sprawą Pitagorasa. Ten słynny matematyk, filozof i astronom zgromadził wokół siebie grono wyznawców zwanych Pitagorejczykami. Największą zasługą Pitagorejczyków było odkrycie kulistości Ziemi. Kształtu naszej planety domyślili się oni najprawdopodobniej obserwując cień ziemski podczas zaćmienia Księżyca.
Lecz nie zapominajmy, że prawdziwego przewrotu dokonał jednak w połowie szesnastego wieku polski astronom Mikołaj Kopernik. A na pytanie, dlaczego planety poruszają się zgodnie z prawami Keplera, odpowiedział angielski fizyk Isaac Newton, odkrywając prawo powszechnego ciążenia. Tak więc drogę do rozwoju astronomii otworzył Kopernik, Kepler i Newton. Wszystkie kolejne odkrycia nawiązywały do ich dzieła. Neil deGrasse, zapytano o najbardziej niesamowity fakt o wszechświecie, odpowiedział, że najbardziej zdumiewająca jest wiedza, że atomy, które tworzą życie na Ziemi, z których składa się ludzkie ciało, pokonały całą drogę od tygli wewnątrz gwiazd, gdzie lekkie pierwiastki zmieniały się w ciężkie pod wpływem ogromnego ciśnienia i temperatury. Gwiazdy, również te o wielkiej masie, były później niestabilne. Rozpadały się i wybuchały, rozrzucając swe jądra po całych galaktykach. Jądra te składały się z węgla, azotu, tlenu i innych podstawowych składników życia. Tworzą kolejne pokolenie układów słonecznych gwiazd z krążącymi wokół planetami. Na tych planetach znajdują się składniki samego życia. Kiedy patrzę w nocne niebo, wiem, że jestem częścią wszechświata i jesteśmy we wszechświecie. Ale prawdopodobnie jeszcze ważniejsze jest, że wszechświat jest w nas. Gdy zastanawiam się nad tą prawdą, patrzę w niebo. Wielu ludzi czuje się mały we wszechświecie, ale ja czuję się wielki. Bo z tych gwiazd pochodzą moje atomy. Istnieje między nami jakieś połączenie i tego chcemy w życiu. Poczucia, że należymy do czegoś, że mamy jakieś większe znaczenie, że uczestniczymy w tym wszystkim, co się dzieje wokół nas. Właśnie tacy jesteśmy, bo żyjemy.